Z tej strony ja, czyli pan Kazimierz, jest dzisiaj ze mną Piotrek.
Dobry.
I witamy was w odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator 22. I dzisiaj jesteśmy na mapie jakiej? PizdziWory Wielkie.
Dokładnie.
Musiał nadejść ten moment, że ja tę mapę wezmę i sprawdzę, bo ta mapa pod względem nazwy wygrywa wszystko. Ja wziąłem do tego Piotrka mapa Piździwory, bo w piździe i... Dobra, nie będę brzydko mówił, bo nie wypada. Dobra, zacznijmy sobie od PDA, jak to wygląda. Na mapie mamy 19 pól. PDA jakie tam jest, jakieś tam jest, nie ma jakiegoś zdjęcia czy coś, ale można kupować, więc wszystko działa. Tu mamy sklep z żulem, Piotrka znajomym. <laughs> Ale ja miły jestem, no nie? Nie wiem, przechodzimy od razu na gospę, czy najpierw protokół wejdziemy?
Przepraszam. Tak, idziemy.
Dobra, to tu mamy gospę z kurkami. Bo taka standardowa polska wieś. Ogólnie mapka jest fajna, już dawno temu wyszła, bo ona jakoś chyba na początku wyszła, no nie? Tak w miarę.
Nie mam pojęcia.
Także o, tu jest dom z dziewiętnastki, no budynki jakieś tam są, maszynki na startmacie takie małe, bo tu jest mapa 60, 30, której nie ma niestety w 22. No i tutaj chyba coś stało, bo mam kolizję.
Dokładnie. Ja też właśnie miałem.
I tu musiało coś stać, ale my na multi jesteśmy i nam
To nie jakaś wiata albo coś.
pousuwało nam obiekty właśnie. No ale to pomijam. Także autor mógłby się odezwać, przypomnieć, co tu stało. Bo na singlu pamiętam, że coś tu było. Pola widzicie małe, ale fajne jest ukształtowanie terenu, bo tu jest taka dół, góra, dół, góra, dół, góra. W tym miejscu na przykład.
Ja fajne małe ten pola. To właśnie na polską.
No małe takie, na polską wieś sam raz, no nie?
No.
Koło sklepu z żulem mamy skup, taki znajomy dosyć bardzo skup z Bolusiowa. Bardzo znajomy skup. Tutaj jest dojazd, tu jest sklep New Hollanda przerobiony na Deutz-Fahra. To też fajnie, ktoś pomyślał. Ale fajne pole znalazłem, takie w kształcie trójkącika, malutkie. Tu za sklepem. Chodź tu. Bo tu jestem.
Tak, już spakowałem. Już widzę.
No tu jest takie fajne pole i tu jęczmień jest.
No.
I do Piotra należy. <laughs>
A mi pokazuje, że należy do Krzysia.
Wykrywa. A tu do Roberta, dobrze.
Aha. A mi to Krzysia.
O, przejazd przez wodę, to jest też bardzo fajne.
Dobra.
Zrobione. Kolejne pole, jakieś poorane. O kurde, tu jakie bagno jest.
No.
Łąka na bagnach jest chyba. Jest łąka na bagnach, czyli klimacik jest na tej mapie. I tu mamy...
To jest pota przez ten.
A tu mamy łąkę w lesie.
Tak?
No.
To jest łąka w lesie.
O.
To też jest fajnie zrobione. Łąka na bagnach i łąka w lesie, no super. To mi się akurat podoba. Chodźmy tutaj, przejdźmy tymi paciepiami. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Kurde, tu się utopić można, tak na dobrą sprawę. Bo tu jedne wielkie bagna są.
Fajne.
Tu wychodzimy gdzieś koło jakiejś ambony, sopola, jakiś las. Tu jest chyba w ogóle zakończenie mapy.
O, kapliczka.
O, nie twoja? O, statyczne gospo, a za statycznym gospem co? Pola. I statyczny sad. Też fajnie to wygląda. Taki klimat typowej polskiej wsi jest zachowany.
No.
O, Piotrek, spalona chałupa, to nie twoja?
Coś mi to mówi. <laughs>
Gdzieś to było na którejś mapie. O, skup słomy tutaj mamy. Kolejne pole. O, pole z nieużytkami jest. Możecie sobie kupić i poorać się. Tu jest chyba jakiś skup. Tu jest chyba dawny handlarz ze zwierzętami z farminga, tak mi się wydaje. To chyba z 15 jeszcze handlarz ze zwierzętami jest.
Ale dziwne drzewa widziałeś?
Wiem, tak, tam z tyłu widziałem je.
Masakra. Trochę te drzewa tak mi tu powiem ci tak.
O kurde! Ale tu góra jest. Ty tu 60 wyjechać to będzie problem. I tutaj też wzium, wzium. I tu wchodzimy chyba na obszar lasu. Nie, tu jest koniec mapy ogółem, ale tu jest las. To przejdźmy się przez ten las. O! I naszego kolegę Cieśle znaleźliśmy, który nam meble przetwarza na sezonie pierwszym. Można go kupić. Ten gdzieś tam łazi.
Ja człowiek nie przychodź tu.
Zaraz przyjdę, poczekaj, bo tu... Aha! I w lesie jest jakaś niewidzialna kolizja, nie wiem, o co tu chodzi z tym.
Ja tu zostaję.
Tu jest jakaś niewidzialna kolizja. A, bo tu jest chyba koniec mapy tak zrobiony i nie mogę wyjść. Dobra, ja się tu wracam. Czyli tu jest tylko las i dojazd do cieśli. Dobra, wyjeżdżamy z tych gór. Widziałeś ten stary skup handlowy ze zwierzętami?
No to ja zajęty jestem.
Dobra. Czekaj, tu jest... Chyba tutaj można jajka sprzedawać. Tak, bo siedzi ten gość z jajkami, jest trigger, tak by fajnie. Przejdźmy sobie na drugą gospę. O kurde, co to za pani stoi przy drodze? Dzień dobry. Dzień dobry.
Jak to chodź tutaj do mnie.
O, pani z dolarami. Pani macha. Dobra, bo nam zaraz wywali alerty. Skrzynka na listy. Tu jest druga gospa, także tutaj taka statyczna, też taka grywalna ona jest. Jakaś wiata, szopa, stodoło, garaż. Domek. Tutaj też jakieś zwierzęta były. No ale mówię, my odpaliliśmy grę na sucho bez tego i I na multi nam usunęło zwierzęta, także no. Dobra, idę do niego, bo nie wiem, gdzie on jest.
To z tyłu.
Jak tam dojść do ciebie mam? A tędy, dobra.
Jestem. To miałeś bliżej.
Dobra, muszę wyjść. O kurde. Widzę legowisko. O, tu jakaś pani leży na moście. Dzień dobry.
A tej tak akurat nie widziałem.
No, to ty.
Idź tam, zobacz.
A tu co? Romans na łódce?
Tu Titanic. Nie, Titanic.
O kurde. Dobra, bo my nie możemy pokazywać takich rzeczy na YouTubie, ty zboczeńcu.
<laughs>
Ale ogólnie mapka fajna. O, tu można coś w ogóle sprzedać.
No.
Ciekawe, co pewnie kamienie. No, tak mi się wydaje, że w takich wypisowi to śmieci się wyrzuca i takie inne.
No właśnie.
No dobra, mapka. Ja mapkę za wykonanie, za pomysłowość oceniam na 10, czyli piździewory na plus wyszły. Myślałem, że to będzie dno, ale jednak nie. Także piździewory wyszły na plus. Link do mapki macie w opisie. Jak chcecie, to pobierajcie, grajcie. My polecamy jak najbardziej.
Spokojnie, ja najbardziej, jak to zobaczyłem, to najbardziej.
No jakieś tam małe maszynki, bo już coś tam z modów powychodziło, także możecie sobie działać. Także my wam dziękujemy za ten odcinek i widzimy się w kolejnych innych odcinkach. Może jeszcze z Piotrkiem jakieś sprawdzanie nagram, bo mam takie plany, żeby Piotrek był na odcinkach ze sprawdzania. Także może jeszcze coś nagramy razem. Także co, my się z wami żegnamy. Piotrek, nie patrz na to panią i na te też dwie, bo to chyba lesbijki są, ale dobra.
Nie, tamte samoloty jak dla mnie.
Dobra, także my wam dzisiaj dziękujemy. Ja idę w normalne miejsce, czyli do sklep, napić się alkoholu.
Ja to zostaję.
No, to z panem Rysiem pod sklepem siedzimy, który laguje, jak nie powiem co, jak na niego wszedłem.
<laughs> Wiem, też tak miałem.
No, także my wam dziękujemy za odcinek. Link do mapki w opisie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Cześć.